Postal studia Running with Scissors z 1997 roku to jedna z najbrutalniejszych gier w historii. Powstała prawdopodobnie tylko po to, by wzbudzić kontrowersje, co zresztą jej się udało. Trafiła na listę zakazanych pozycji w kilku krajach. Okoliczności powstania gry budzą mieszane uczucia. Tytuł nawiązuje do strzelanin wywoływanych przez amerykańskich pracowników poczty. Określenie to go postal weszło na stałe do języka jako synonim niekontrolowanej furii w miejscu pracy. Jednak główny bohater nie zaczyna strzelaniny w biurze poczty, ale prawdopodobnie pod swoim domem, pod którym stoi ciężarówka przeprowadzkowa, bez żadnego wstępu. Ten sprytny zabieg pozwala każdemu sfrustrowanemu graczowi dopasować tę grę do siebie i do własnych problemów. Na początku trudno powiedzieć, kim jest ten trzepnięty gość. Ważne jest jednak to, że jest mroczny, złowieszczy, nosi długi płaszcz i ma do dyspozycji 10 sposobów na odbieranie życia innym. Nie ma żadnych doładowań, sterydów, ulepszeń broni i tym podobnych dobroci znanych ze współczesnych gier. Jest tylko amunicja, apteczki i też nie za dużo. I raz na jakiś czas trafia się kewlarowa kamizelka, która zazwyczaj dość szybko się rozpada. Można wyobrazić sobie, że to kolejna ofiara korporacyjnego systemu, która po załamaniu nerwowym chce tylko, żeby reszta świata zostawiła go w spokoju. Przeczy temu jednak to, co znajdziemy w instrukcji do gry. Koleś jest przekonany, że mieszkańców miasta dopadła plaga szaleństwa i tylko on może ją powstrzymać. Między poziomami wyświetlane są zresztą wpisy z jego pamiętnika, pokazujące naprawdę głębokie szaleństwo. Do tego opisu zupełnie nie pasują wypowiedzi kolesia, które słyszymy w grze.
<laughs> Only my weapons understand me. You maniacs, you blew it up. Oh wait, that was me. Today is a good day to die. I am the angel of death. Die like the dog you are.
Niektórzy są jednak zdania, że to nie jest jego głos, ale jakiś demoniczny głos wewnętrzny. Niemniej jednak to gracz decyduje, czy pozabija wszystkich na planszy, czy może oszczędzi nieszkodliwych cywilów i dzieci, za co, o zgrozo, nie czeka żadna nagroda. Nie ma też żadnych konsekwencji egzekucji, czyli dobijania rannego, który będzie się czołgał i błagał o śmierć. Można skrócić jego agonię, a można patrzeć, jak oznacza kolejne piksele mapy czerwienią. Z technicznego punktu widzenia Postal nie wyróżnia się na tle swoich rówieśników. Grafika jest poprawna, ale nieszczególna. Postacie są trójwymiarowymi modelami renderowanymi w czasie gry. Przygotowane zawczasu plansze 16 poziomów mają tylko dwa wymiary, zarówno te widziane w rzucie izometrycznym, jak i te oglądane z góry, których jest mniej. Są jednak starannie zaprojektowane i zostały namalowane ręcznie, co widać. Sterowanie na początku gry jest bardzo irytujące, bo koleś obraca się i strzela, ale tylko tam, gdzie właśnie patrzy. Jeśli akurat stanie za drzewem, nie da się określić, w którą stronę idzie.
W Postal można grać tylko z klawiaturą lub pomagać sobie myszką w obracaniu się i celowaniu. Na uwagę zasługuje za to oprawa dźwiękowa złożona z wielu różnych odgłosów na różnych ścieżkach, których głośność można ustawiać osobno. Przeciwnicy nie są szczególnie inteligentni. Zdarza się, że dwóch policjantów będzie strzelać do siebie, kiedy się między nimi przebiegnie, albo że rozzłoszczony przechodzień rzuci w ich kierunku koktajlem Mołotowa. Można to uznać za wadę gry, ale moim zdaniem świetnie podkreśla to wszechobecne szaleństwo w miasteczku, z którym nie mógł się równać nawet Carmageddon. Nasza ocena to całe 6 na 10. Na koniec chcę Wam jeszcze powiedzieć, że Postal doczekał się kilku dodatków i kontynuacji, a nawet ekranizacji drugiej części z przyzwoitą obsadą. Film z 2007 na początku wydaje się naprawdę żenujący, ale po około 7-8 minutach oglądania poziom tak bardzo spada, że licznik żenady się przekręca i zaczyna być śmiesznie. Polecam, jeśli się nie boicie.
I have to destroy a postal truck filled with lethal microbes before a doomsday cult or a terrorist group destroys the entire world.